Cześć, witajcie w naszej analizie. Dzisiaj bierzemy na warsztat y, fragment rozmowy Jacka Bartosiaka i Piotra Zychowicza z kanału Historia Realna. Sporo tam, no, gorących tematów.
Cześć, tak. Zanurzymy się w geopolitykę. Chcemy zobaczyć, co najważniejszego wynika z tej dyskusji. Wiecie, potencjalna wojna, nasza polska strategia, no i ta cała rewolucja na polu walki.
No właśnie. Zaczyna się, można powiedzieć, z, z grubej rury. Od razu idzie na tapety wypowiedź amerykańskiego generała Grynkewicza. Mówi o możliwej wojnie NATO na dwa fronty, Rosja i Chiny. I to już w dwa tysiące dwudziestym siódmym.
Tak, i w tej rozmowie pada od razu, że dla analityków to mm, wcale nie jest zaskoczenie. Bartosiak widzi to jako część mm, no, planowania U S A, mobilizowania sojuszników, chociaż wiadomo, same plany są tajne.
Czyli to nie wyrok, ale sygnał ostrzegawczy?
Dokładnie. Sygnał, że czas ucieka, że Europa musi się jakoś określić, coś zrobić.
I to chyba płynnie prowadzi do tej krytyki polskiego myślenia, prawda? W źródle mocno dostaje się naszym elitom, że tkwimy w takiej wizji Polski jako przedmurza. Bardziej ideologia niż, no, zimna kalkulacja.
Tak, tak. Autorzy tej rozmowy przeciwstawiają to podejściu opartemu na twardych interesach, na technologii, na sile. Pojawia się nawet, wiesz, przykład Franco.
Franco, no to odważne porównanie.
Tak, jako symbol kogoś, kto lawirował, ale stawiał na pragmatyzm państwa ponad ideologię. I to, jak argumentują, pozwoliło Hiszpanii uniknąć najgorszego. Chodzi o pokazanie, że liczy się skuteczność. No takie jest przesłanie w tym fragmencie.
Skuteczność. No dobrze, a jak w tym świetle wygląda nasza modernizacja wojska? Wydajemy przecież e, naprawdę sporo, te pięć procent P K B ciągle się pojawia. Czy to się przekłada na realne zdolności? Takie, wiesz, samodzielne?
No właśnie, to jest chyba kluczowe pytanie, które tam pada. Bartosiak sugeruje, że my jako Polska możemy wciąż tkwić w takim starym myśleniu natowskim. Wiesz, kolektywna obrona, która trochę zwalnia z własnej inicjatywy.
Czyli, że liczymy za bardzo na innych.
Trochę tak. I krytykowane jest to, że na przykład zaniedbujemy współpracy z Ukrainą, technologie dronowe, rakietowe, a przede wszystkim, że nie adaptujemy się do tej rewolucji w sprawach wojskowych, do R M A.
R M A. Rewolucja w sprawach wojskowych. To często wraca. Co to właściwie znaczy w tym kontekście? O co w tym chodzi?
W skrócie, to fundamentalna zmiana. Wojna się zmienia przez technologie, drony, szybki obieg informacji, precyzyjne uderzenia z rozproszonych miejscówek. I ta fuzja cywilno-wojskowa.
Okej.
A krytyka w źródle jest taka, że nasz M O N kupuje drogi i ciężki sprzęt, Ale jakby pod kątem wojny, która już no, trochę odchodzi do przeszłości, że nie do końca rozumieją tę transformację.
Czyli można powiedzieć, że źródło sugeruje, wydajemy dużo, ale może niekoniecznie mądrze. Z myślą o przyszłej wojnie? Mówią tam też coś o deregulacji rynku dronów?
Tak, żeby uwolnić potencjał. Ten cywilny, prywatne firmy, innowacje, zamiast tylko państwowych molochów i no, biurokracji. Trochę na wzór ukraiński, gdzie to zadziałało.
No dobrze, ale ta cała modernizacja i strategia dzieją się w konkretnym miejscu, w Polsce. Padają ostrzeżenia, że możemy znaleźć się między no, młotem a kowadłem. Niemcy się zbroją, Rosja i Ukraina mają doświadczenie bojowe.
I tu właśnie wchodzi ten, no przyznaję, kontrowersyjny, ale ciekawy wątek Kaliningradu, obwodu królewieckiego. Bartosiak tam rzuca pomysł, że Polska mogłaby go traktować jako takiego zakładnika, narzędzie odstraszania Rosji, asymetryczne.
Zakładnika. Brzmi poważnie.
No tak, ale od razu idzie za tym krytyka, że my nie mamy żadnych planów w tym kierunku, że nie demonstrujemy takich zdolności. A dlaczego? No właśnie przez ten lęk i przywiązanie do myślenia kolektywnego w ramach NATO.
Jasne. Rozmowa dotyka też szerzej polityki U S A, że nie zawsze gra do tej samej bramki co Europa. Te cła Trumpa są wspomniane. Czy Europa może stać się takim pionkiem w grze U S A-Chiny?
To jest ważne pytanie, które tam wisi w powietrzu. Ale co ciekawe, pojawia się też taka nutka, mm, może nie optymizmu, ale nadziei, że szybki rozwój Chin może paradoksalnie zapobiec wojnie.
Jak to?
No jeśli Chiny staną się za silne za szybko, to U S A mogą uznać, że konfrontacja jest po prostu zbyt ryzykowna, zbyt kosztowna. I wtedy ominielibyśmy tę słynną pułapkę Tukidydysza, ten schemat konfliktu hegemona z rosnącym pretendentem.
Ciekawe. Ale te wszystkie zewnętrzne wyzwania, o których mówimy, wymagają jednak sprawnego państwa wewnątrz, prawda? A tu rozmowa wraca na nasze podwórko. Krytyka systemu politycznego, tego duopolu PiSPO.
Tak, pada zarzut, że ten układ właściwie konserwuje status quo, hamuje modernizację, hamuje adaptację do nowych czasów, do tych wszystkich wyzwań.
Czyli podsumowując, to co wyłania się z tej dyskusji, to naprawdę pilna potrzeba, żebyśmy w Polsce przemyśleli na nowo naszą strategię bezpieczeństwa. Nasze miejsce w świecie.
Dokładnie, bo trzymanie się starych schematów, jakiejś ideologii, ignorowanie tej rewolucji technologicznej na polu walki, no, zdaniem rozmówców, to prosta droga do problemów, poważnych problemów.
I to prowadzi do takiej myśli na koniec, trochę poza samą dyskusją, ale inspirowaną nią, skoro tyle mówi się o tej fuzji cywilno-wojskowej, o technologii. To pytanie brzmi, na ile nasz system edukacji, kształcenia przygotowuje do tego ludzi?
Społeczeństwo.
Hmm, dobre pytanie.
Czy myślimy tylko o kupowaniu żelaza, sprzętu, czy pamiętamy o tym kapitale ludzkim, o ludziach, którzy muszą te nowe technologie tworzyć, obsługiwać, rozwijać?
No właśnie. Dziękujemy bardzo za wysłuchanie tej naszej wspólnej analizy. Tematy ważne, choć nie da się ukryć, niepokojące.
Mamy nadzieję, że ta rozmowa dała do myślenia. Zapraszamy na kolejne spotkania i oczywiście, żeby niczego nie przegapić, warto zasubskrybować nasz kanał. Trzymajcie się, do usłyszenia.